Dzień dobry, w kolejnym odcinku gram z kolegą.
Siema.
Akurat jestem normalny, a ty?
Ja tak.
To podejrzanie brzmi.
Nie, wcale.
Dobra, ja może pójdę od ciebie, bo naprawdę jesteś podejrzany. Bo cię...
<laughs> Chodź tutaj. Widzę kogoś.
Jesteś na basenie?
A masz ty. Oła! Umarłem.
Kto cię zabił?
Jakiś typek.
Jak on wygląda?
Taki... Nie wiem, taki czekaj.
Wiktorii! Szeryf wygrał! Wygraliśmy! A ty przegrałeś.
No.
Czemu akurat wszystko mi się... Z... A, mam dziewiętnasty level. Do...
Tego gościa zabić.
No, ciągle to jakaś pani jest szeryfem albo tą mordercą. Drugi raz. Dobra, pokaż swoje najlepsze emoji. Mój to cake.
Emoji.
No, ja mam ciasteczko, zjem sobie. O, będzie mnie leczyć. Choć się tutaj się nie da leczyć. Ale fajnie. Ile będę mieć te ciasteczka? A, a, to znikło mi, dobra, fajnie. Już wiem, jak się wyłącza emoji.
Fajnie, ale raczej mogę.
R jeden i... Ajdź, no to jestem normalny. A nie, szeryfem. A ty?
Ja jestem... Nie wiem kim. Chyba... A tak, ja już wiem. Wiem, kim jestem. Tak, wiem kim. Ty.
Co?
Którym się, się bije nożem?
Ty jesteś mordercą?
No. Którym się bije?
No to spotkajmy się. Yy, chodź! No chodź! Zobaczmy, czy jesteś mordercą.
No bo się o, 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 odrodziłem w jakimś dziwnym miejscu.
Yy, yy, poczekaj, chodź tutaj. Yy, to nie w dziwnym miejscu, tylko na, zależy. I wejdź tutaj.
Tu?
No. Jak się to włącza? O! Dobra.
O ty!
<laughs> Nie mogłem tego łączyć, no to dlatego zrobiłem inaczej. Tym się sprawdza, czy kto jest impostorem.
Ej, ale którym się bije?
Nie wiem.
Ty byłeś mordercą?
No i bije się R... Yy, ty grasz na PlayStation, no to L jeden i R dwa. Dobra.
O.
Hej pani, jest pani śliczna, u nikogo pani nie ma. Dobra, no to miłego życia.
Aha, w piekle.
No tak. Nie w piekle, tylko w niebie, nie wiem.
Dobrze, że nie widzi, co ja robię. Czarny wojownik.
Tego nie mogę rzucać. Słabo się rzuca w PlayStation. Oj, ona nie jest za dobra. Szybko. Aj! Szybko. Chodź, chodź, chodź! Tak, tak, tak! A, a! Pani powinna być. Nie da się tego naprawić.
Halo?
Halo, słyszysz mnie teraz?
Tak, bo na, na chwilę o, o, odłączyłem się.
Dobra. Dobra. No to miły dzisiaj jest dzień. Nikt nie jest mordercą. Nie spotkałem żadnego morderca.
Ale
Ale kozacko i nie znam żadnego morderca. Szkoda to akurat, ale... Gdzie są ludzie?
nie wiem.
Ja chcę z kimś się przywitać, być ładny, mówić, że to ładny poranek. No nie no. Myślałam, że się uda. Teraz czekam. Ja teraz się będę bać ciebie, naprawdę.
O! <laughs> Mordercą jesteś.
Ja nie będę morder, ja nie mam takiego szczęścia.
Jesteś.
Nie jestem, bo właśnie się skończyła gierka i głosowana na mapie. Teraz nie będę, no serio. Nawet mi nie pisze, że jestem.
Patrz, patrz, patrz.
Ale fajnie, chłopie, to, to każdy umie. Ja nawet na, mogę na ciebie. Dobra, kim będę?
Uwaga!
O, boję się ciebie! Boję się ciebie! Zamykaj drzwi!
Czerwony napis.
Ma, teraz mnie słyszysz?
Tak.
Yy, miałeś czerwone...
Czerwony napis.
Na serio?
Jest za, za dużo władza.
Ja bym nie kłamała! Dobra, nie wierzę ci jakoś.
Ja sobie tutaj usiądę i poczekam.
Na mnie?
O, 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 o.
Zginąłeś?
Nie.
Zginąłeś?
Szeryf mnie zabił. Nie. Kto to mnie zabił?
Murdę. No nie! Już chciałem! Już myślałem!
Mm.
Ale ty nie kłam ciągle, że jesteś mordercą.
Ale miałem czerwony napis.
To... A pisało ci mordercz?
M, U, R, D, E, R.
Murder. No to nie, to, to był błąd. Albo... Le... Nie mów takich rzeczy, że jesteś przecież ja nie... Znaczy, ja ci mówię, ale... <laughs> Ja bym ci mówił. Wcale ja cię wcześniej nie zabiłem. To był inny chłop podobny, na serio.
O.
Chłopie, głosowanie mapy. Dobra, jaką mapę? Bank, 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 bank! Dobra. A, za późno. Czemu dałaś tą głupią mapę, a nie bank? Dobra, nieważne. Lobby Zelak. Dobra, zjem ciasteczko i będę szeryfem. Nic nie mówiłem. No co ja mogę liczyć? Chłopie, jesteś mordy.
Nie jestem szeryfem ani mordercą.
Jaki miałeś napis? Jak jesteś szeryfem, to bym się przyznał. Nie no, żartuję. Yy, chłopie, jaki masz napis? Jaki jest kolor?
Yy, nieważne. No bo byś od razu zgadł. Idę na kino.
Ała! Odpychnąłeś mnie, chłopie! Ja gonię ciebie! A, a ty... Jak ty zniknąłeś? Dobra, pewnie weszłeś tam. Nie będę cię gonić. A!
<laughs>
A, jak się skończyło? A! Dobra, ja... Dobra, dobra, dobra. Kto jest mordercą?
Nie wiem.
O nie, ja podejrzewam tą czerwoną. Czerwona! Uważaj na bejkonkę! Czerwona. Ona wyjmuje nóż. Siemano. Nie wiedziałam, że jesteś kilową. Chodź do mnie. No chodź. No chodź. Nie jestem mordercą.
Nie ty.
Pam, param. Uważaj, ja bym się bał cię. Szybko, winda. No, no. Haha. I no bo... Czemu ty nie stałeś w miejscu tam? Ja bym ci skoczył na głowę.
Sorry.
Ty zginąłeś? Szkoda.
Nie, ja wygrałem.
Myślałem, myślałem, że przetrwałeś, ale to był inny. Widziałem ciebie jako marły. Wcale to nie twój brat bliźniak.
Przecież ja, ja przetrwałem.
No wiem, ale tam twój brat bliźniak umarł. Dobra. Yy, wybierz ten. Pak. Pak, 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 pak. O, dobra, szybko. Czy mam tą emotkę? Mam tą emotkę? Mam tą emotkę? Mam tą... Em, em, em. Dobra, nie kupiłem sobie emotki. Miałem inne emotki. Aha. Teraz będę szeryfem. Fajnie byłoby, jakbym był mordercą, ale to będzie niemożliwe. No właśnie. Kim jesteś?
Eee, nie, nie patrzyłem się.
No to będziesz musiał jakoś zgadnąć, kliknąć.
No, oj, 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 oj.
Szeryf jesteś albo murder.
Czy przypadkiem nie jestem mordercą?
No to kliknij R jeden lub L dwa jeden.
No i co?
I wtedy powinno coś wyjąć się. Kliknij L jeden albo L jeden albo R jeden. Kliknij. Dobra, nie bij mnie! Szybko, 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 szybko. <laughs> Nigdy mnie nie znajdzie. Ja cię jak blisko, jak bliziutko byłeś. Centymetr tylko na dole i byś mnie zabił.
Hehe. Gonię cię.
Dobra, co tu piszę? Zalej P. Dobra.
A!
Ja cię. <laughs> Tak! No i co? Chowałem się w dwóch miejscach!
<laughs>
Dobra, nie mogę ci podpowiadać. <laughs> No, wiedziałem, że ty mnie oszukujesz, że nie... Ty wiedziałeś o tym i chciałeś mnie zabić? Żebym podeszedł? Tak?
Ja, ja nie wiedziałem, ale zobaczyłem po napisie.
Mówię, że nie widzisz, nie wiedziałeś.
No, ale zobaczyłem po napisie później.
Ale nie ma napisu chyba kolejnego.
Jest, to taki murder coś tam.
Murderc. Mówi się a murders. Czy tam... Czy... Nie wiem, murderc, morderc. Po polsku mówi się morderca, a u nich morderc.
Pisze się inaczej. Oczywiście normalny! Nie no, ja nie wytrzymam, ja będę ciągle normalny. I nie ma. Będę wieczną człopie! Nie, nie uciekaj! Będę...
Gdzie jesteś?
Będę...
Gdzie jesteś?
Dobra, jesteś szeryfem, na sto procent. Na sto procent jesteś szeryfem. Na sto procent, ja nie wiem. Umarłem. Bacon! Bacon cię zabił, prawda?
Tak.
Dobra. Proszę, niech ktoś mi da. A, ten doda. Jakby k- ko- ja bym chciał być szeryfem, żeby zabić tego noba.
Ja chcę być szeryfem.
Choć sam jestem nobem, ale mam kreseczki. Szacun. Proszę. O, tutaj jest niewidzialna ściana. Dobra, ja bym się bał tego. On tu przeszedł i patrzył na nich.
Ja, ja, ja was oglądam. Żartowałem.
Help me, on mnie widział i chce mnie zabić. Proszę. O. Nobek to nie jest murda. Nic nie mówiłem. <laughs> Nic nie mówiłem. Nie.
Mówiłaś.
Bo tak... Chłopie, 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 zaśmiej się prosto w oczy. No. Teraz znowu będę normalnym. Czyli zawsze muszę być normalnym. I pomyśl sobie, że w tym czasie pokazuje się napis tak. Dobra. No pokaż mi. Pokaż mi! Proszę, proszę.
To.
O, dobra. Chciałem się pytać, czy kiedykolwiek... Bank! Żartowałem. To! Proszę, tym razem ja chcę być mordercem. Czy znowu będę normalnym? O, dobra. No to... Połączone noże. I trochę zbagowane. Oczywiście normalny, normalny, wiedziałem. Ja bym chciał szeryfa zabitego.
Ja, ja też mam no, no, normalnego.
Mm, podejrzane te słowo.
Ała.
Siemano, bo
To ja idę do pistoletu.
jak ktoś cię zabił, to ja wiem kto to, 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 to. Ja wiem, wiem kto jest mordercem, na spokojnie.
Zabij.
O!
Siema. Umarłam.
No właśnie chciałem się ostrzec. Pa, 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 what, ta, ta, what, what, everyone. No! Jakim fartem przetrwałem? Jakimś fartem chyba... Proszę.
Co ci się tam dzieje?
Nie wiem, widzę ciągle mordercę. On... Chyba się dowiedział, że znam, gdzie on jest, kim jest. Oby mnie wie, oby mnie nie widział. Siemano! O nie. Nie rób mi tego. Jak ona mnie nie widzi ciągle? Jestem za nim. Proszę panią! Lepiej do mnie nie podchodzić. Zaraz wygrałem normalnie. Nic się nie stanie. Jeju, ile to będzie trwało? Pięć lat?
Więcej, spokojnie. Ktoś się chyba zabił.
Czemu? Czemu? Ta głupia dziewczyna zaprowadziła ją!
Widzę cię.
No i co? Ostatnia runda i kończymy, widzowie. No chyba, że będę nikim. Na sto procent będę nikim. Niemożliwe, że będę znowu mordercą. Tak skończy się odcinek. Nie no. Ram pam pam erwen ta ta. Już myślę, scen... No, zejdź z niej. Szczęście, że tutaj zrobiono tak ludzi, żeby nie mieli coś zdolnego, tak.
Chodź, chodź, chodź.
O tym zł... Co? Co, co, co? Głosowanie, głosowanie? No nie ma głosowania, zero. Nie będzie głosowania. Głosowa?
Ja o, oglądam kogoś.
Jak?
Normalnie.
A, dobra. Aha! Ja akurat kliknąłem oglądaj, kiedy skończono. A, kozacko! Hmm, piękne życie! No, film skończony, kiedy ja chcę... Te noże naprawdę połowne one są, czy co? Dobra, nie, daj, daj na to! Daj na to! Da to. Szpital? Szpital? Dawaj szpital! Szpital! Na to. Szpital na to, szpital na to. Zagłosowałem niechcący na szpital, ale... Choć nie chciałbym do szpitala. Nie no. Sto, ja mam level Czemu mnie tu nie ma? Super.
Chyba.
Dobra i... No i znowu. Miałem dziesięć procent.
A ja jestem...
Miałem dziesięć procent na normalnego. I znowu jestem normalnym. A kim jesteś? Mam nadzieję, że nie powiesz.
Ja jestem innocent.
Innocent, czyli normalny. Czemu mi brzmi na szeryfa lub morderca? Ten hihi.
Nie, ja jestem innocentem. A, a. Wyjmujemy sobie. Wyjmujemy sobie pistolet. Żartowałem oczywiście. Uwy tego.
Co?
Nie, nic. Nikt mnie nie znajdzie.
Ale ja nie jestem mordercą. Siemano!
Wiem.
Widzę walkę ze szeryfem i mordercą.
A ja tu stoję w miejscu i sobie chilluję. Ja sobie tutaj patrzę, bo...
Masz szczęście, bo akurat nie goni. Mam ci powiedzieć, kim jestem?
Kim?
Normalnym! Nie wiem, widzę koło zabitych ludzi. Na serio.
A ja sobie stoję w miejscu. U mnie to
Masz szczęście, bo mnie goni znowu. Złapałam pistolet.
idę do, do...
Złapałam pistolet i biję szeryfa.
Też mam pistolet.
Nie masz pistoletu. Bo jeden jest pistolet.
Jestem szeryfem.
Nie jesteś szeryfem, bo szeryf właśnie umarł.
<laughs> Tak, akurat prawda. Uciekam, uciekam, uciekam.
To nie ja! Goni mnie morderc!
Utknąłem gdzieś. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.
Wygrałem.
No nie, no, nie, nie, znowu przegrałem.
Ja wygrałem.
Dobra, no to pa, widzowie, pożegna się?
Pa.